Tomka Gryckiewicza.
Powinien być ciekawy półfinał, a teraz na naszych ekranach po lewej stronie Kazimierz Łęgowski, bokser Chojnice, mistrz Polski, aktualny mistrz Polski, zawodnik, który miał historię również swoją w barwach Hussars Poland. Podobno już, już ta historia jest dla niego zakończona. Jego przeciwnikiem będzie Krystian Sielawa. O Krystianie już parę razy dzisiaj wspominaliśmy. Wrócił do boksowania po, po dłuższej przerwie. No i to chyba dobrze, że wrócił, bo jest to zawodnik, który przejawia spore umiejętności pięściarskie.
Oczywiście z pewnością trzeba mu troszeczkę czasu na to, żeby mógł zsynchronizować się dobrze, żeby mógł dobrze się wstrzelić. Zobaczymy, czy od razu już tu z, Kazi, z Kazimierzem mu się uda, czy Kazimierz go oszuka. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Także, także zaczęło, zaczęło się dość agresywnie. Zobaczymy.
No to ciekawe, bo Kazimierz Łęgowski często zaczyna raczej tak swobodnie swoje walki, a tu jednak tempo jest podkręcone od samego początku. No jest dobra szybkość, świetnie trafia Łęgowski lewym. Oj, wyszedł chyba do ringu Kazimierz z takim nastawieniem, żeby naprawdę pokazać Krystianowi Sielawie, kto będzie tutaj górą w tym pojedynku. Dynamika, praca nóg, ale nie pozostaje dłużny Sielawa.
No, ja myślę, że tutaj istotne znaczenie będzie miało przygotowanie kondycyjne. Niemniej jednak, niemniej jednak boks jest takim sportem, gdzie boks jest takim sportem, gdzie bardzo wiele czynników na wynik ma wpływ. Czasami, tak jak mówię, jedno, jedno uderzenie decyduje o wszystkim i e, prawdopodobnie być może Krystian takie uderzenie otrzymał. Jeżeli to nie ostudzi zapałów Krystiana, to walka może być dalej ciekawa.
Agresywny początek Kazimierza Łęgowskiego na pewno zyskuje przewagę wyraźną w tej walce, ale no jestem pewny, że Sielawa nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Ale ten wrodzony luz Łęgowskiego, instynkt, no to wszystko na naszym polskim podwórku naprawdę robi wrażenie.
Oczywiście czekamy z niecierpliwością, kiedy ten luz i pewność siebie zostanie przełożona na ringi międzynarodowe, bo jak gdyby tutaj jest taki mały deficyt, ale Kazimierz jest to młody zawodnik, perspektywiczny, w boksie seniorskim dopiero stawia, można powiedzieć, raczkuje, także spokojnie dajmy mu czas, pozwólmy mu się wzmacniać psychicznie, a będziemy, będziemy, będziemy z niego mieli pociechę.
A jaki miałby trener pomysł na Kazimierza Łęgowskiego? Ewentualnie co, co zmienić, co dodać właśnie, żeby te występy międzynarodowe kończyły się skutkiem no, pozytywnym?
Ja nie chciałbym tutaj, bo jego brat jest świetnym trenerem, który go indywidualnie prowadzi. Mam jakieś swoje przemyślenia, bo Kazimierz również był na obozie przed, na obozie był przed um, turniejem Drogosza. Wiem, jakie są rezerwy, jeżeli chodzi o Kazika. Wiem, nad czym trzeba pracować. Jeżeli trener, trener indywidualny, jakim jest jego brat, będzie współpracował z kadrą, a już zapowiedział, że będzie i chce, to dojdziemy do wspólnych wniosków, jak, jak zwiększyć, zwiększyć poziom Kazika.
Ciekawie zakończyła się ta pierwsza runda, bo podkręcił tempo Kazimierz Łęgowski. No i obserwujemy po raz kolejny dobry pojedynek w tej kategorii wagowej, no ale nie oszukujmy się, tego sobie obiecywaliśmy po walce. No tu widzimy Krystian Sielawa, już delikatne ślady podejrzewam po wczorajszej walce na twarzy. Ale to oczywiście nie, nie sprawi mu żadnego problemu. W tle między innymi Roger Hryniuk, którego zobaczymy trochę później w kategorii już super ciężkiej oczywiście.
No tutaj Krystian również trafił bardzo, bardzo dużo razy Kazika dość mocnymi uderzeniami i walka jest dość ciekawa. Niemniej jednak Kazik preferuje troszeczkę ładniejszy dla oka styl boksowania, co powiedzmy sobie szczerze, powiedzmy sobie szczerze, teraz ma istotne, bardzo istotne znaczenie, bo jeżeli mniej więcej po tyle samo ciosów się zada, to, to właśnie wszystko ma znaczenie, wszystko. Sposób poruszania się po ringu, umiejętność stosowania różnego rodzaju kombinacji. To jest boks, staje się taką prawdziwą szermierką na pięści. Trzeba nie tylko pięknie boksować, dobrze wygląda, dobrze wyglądać, być skutecznym. Trzeba, trzeba mieć tą finezję. No i to tyle można powiedzieć na ten temat.
No i często to, to też jest indywidualna sprawa na dobrą, <laughs> na dobrą sprawę sędziów punktowych, tak, bo, bo, bo różnie sędziowie interpretują e, daną rundę. Ale tu no, Krystian Sielawa stawia się mocno Kazimierzowi Łęgowskiemu. Było już kilka takich e, wymian, które znowu przypomniały nam o tym, że ranga tego pojedynku e, ma swoje znaczenia. Świetnie wystrzelił Łęgowski bardzo dynamiczną, szybką akcją.
No tutaj ja powiedziałem, że jeden i drugi zawodnik ma doświadczenie, może bardziej, bardziej obity jest Z Kazimierz Łęgowski i im dalej w las ta walka, tym będzie miało to istotne znaczenie.
No tutaj
Będzie miało to istotne znaczenie w kontekście, jak zawodnik na wysokim, na wysokim tętnie potrafi boksować. Także kondycja będzie tutaj czynnikiem decydującym, a później oczywiście, bo za kondycją idą, oczywiście za kondycją idą, o, mamy właśnie ostrzeżenie dla Kazimierza, no będą, trzeba będzie odrabiać straty.
no, troszkę się posypał plan Kazimierza po, po tym ostrzeżeniu od sędziego ringowego Milczarka. A więc zmusi to e, zawodnika z Chojnic do jeszcze lepszego, jeszcze skuteczniejszego e, boksowania. No widać, że ten pojedynek też wzbudza emocje wśród publiczności, bo takie e, pokrzyki, pomruki. Każdy próbuje pomóc e, obu zawodnikom, żeby przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, a sędzia Milczarek znowu składa swoje, swoje pretensje w stronę Łęgowskiego. No troszkę tutaj się szarpaniny zrobiło w tej walce niestety.
No tutaj delikatnie, delikatnie w tej rundzie już, w tej rundzie już Krystian zaczyna przewagę zdobywać. Kazimierz dostał dwa ostrzeżenia, bardzo ciężko oddycha, a mamy jeszcze jedną rundę, bardzo ciężko siadł. I oczywiście wrócić mu do walki będzie bardzo ciężko również, ale nie, ale Kazimierz jest doświadczonym zawodnikiem, bo wiemy, że boksował, boksował od kadeta, od młodzika, regularnie zdobywał tytuły. To, jak się przygotował do tego turnieju, tak naprawdę on wie i zobaczymy, jaka będzie dalsza odsłona.
No, Krystian Sielawa wraca do, do poważnej gry, bo ta druga runda pokazała, że Kazimierz Łęgowski nie jest bezkarny i będzie musiał mocno pracować, żeby tę walkę wygrać. No i bardzo dobrze, bo konkurencja zawsze podnosi poziom i z dużą ciekawością będziemy patrzeć na te ostatnie trzy minuty, bo chyba są jeszcze rezerwy po stronie Krystiana Sielawy i te rezerwy będzie musiał z siebie wydobyć również Kazimierz Łęgowski. Przydałoby się, żeby ta walka nabrała większej płynności, bo tutaj e, są takie momenty, w których zamiast boksu jednak oglądamy e, zapasy. Oj, widzimy, jak ładnie Sielawa przygotował sobie e, akcję na Łęgowskiego.
Nie biorąc pod uwagę, nie biorąc pod uwagę jak gdyby ostrzeżeń, które miały miejsce pierwszą rundę, pozwoliłem sobie spojrzeć na wynik, bo mam taką możliwość. Pierwszą rundę wygrał Kazimierz, drugą rundę wygrał
Krystian, tak?
Krystian. Także trzecia runda zapowiada się bardzo emocjonująco.
No i oby, oby tak dalej, bo, bo tutaj Łęgowski naprawdę został postawiony przed trudnym zadaniem, no bardzo trudnym, bo jeśli wliczymy jeszcze te ostrzeżenia, to sprawa się delikatnie mówiąc komplikuje. Trener jest zaskoczony trochę tym, że, że, że tak dał się wyprowadzić ze swojego planu Łęgowski.
Nie, nie jestem zaskoczony. Nie jestem zaskoczony. To jest walka, jeżeli dwóch niezłych zawodników się spotyka, e, dwóch dobrze pracujących, dobrze operujących, wiedzą, wiedzą do, do czego służą ręce i nogi. To wszystko ma znaczenie i tutaj wiedzieliśmy, że Krystian jest klasowym zawodnikiem. Jak gdyby problem dla mnie był, jaka będzie jego dyspozycja, ze względu na to, że długo nie boksował na krajowym ringu, ale okazuje się, że jest to talent, który, który, który jest warty uwagi. Jeżeli, jeżeli dalej będzie rywalizował i, i trenował ciężko, to w kadrze z pewnością znajdzie miejsce.
Dawno nie widziałem Kazimierza Łęgowskiego, który miałby tyle problemów na polskim podwórku, co stworzył mu dzisiaj Krystian Sielawa.
No ja chciałbym powiedzieć, że, że, niejedno, że raz w Kielcach Marcin Latocha wygrał z Kazimierzem. E, trzecie ostrzeżenie, koniec pojedynku.
No i koniec, koniec walki.
Marcin Latocha raz wygrał z Kazimierzem e, właśnie na gali w Kielcach e, i kilka razy z nim przegrał dwa do jednego, niejednogłośnie na punkty. Także troszeczkę deptał mu po piętach, ale pewność e, i przewagę zawsze miał Kazik mentalną nad, e, nad właśnie Marcinem i, i to zawsze stawiało go w lepszej sytuacji, ale fajnie, że się pojawił Krystian, że będzie rywalizacja. Zobaczymy, jak dalej Krystian będzie sobie radził.
No a więc mamy rozstrzygnięcie na korzyść Krystiana Sielawy, który wygrywa tę walkę przez dyskwalifikację. Trzy przewinienia Kazimierza Łęgowskiego oznaczają koniec walki. No i na pewno z Krystianem będzie warto zamienić parę słów w kontekście występów w reprezentacji, zgadza się?
No oczywiście, jeżeli stworzy się taka okazja i możliwość, spróbuję go tutaj poprosić. Może będzie chciał kilka słów powiedzieć na temat tej walki z jego perspektywy, jak ona wyglądała.
No myślę, że na pewno znajdziemy czas.